Cześć! Cześć, cześć. Z tej strony znowu ja i Bad Girl 121, żeby nie było. I tak szczerze to teraz powiem. Zrobiłam aktualizację na Movie Star Planet. Pisało, że usuną wszystkie błędy. Błędy Movie Star Planet, naprawią je. Zobaczymy, czy coś się ogólnie zmieniło, wiecie, z tymi, czy te błędy, wiecie. Nie będę długo nagrywać, bo mam 20%. Dlatego mam oszczędzanie baterii włączone. Ogólnie to tak teraz wygląda. Tak mój skin wygląda i moja klinika piękna wygląda tak. Chodzi ogólnie o oczka. Oczka mam inne. Tak, o to chodzi. Pufinka, pozdrawiam. Pufinka, mysypy to jest. Dobra, Pufinka, mysypy. Pozdrawiam oczywiście. Misio, dobra, Pufinka, mysypy. Pozdrawiam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Nawet jej to powiem. Cześć. Znowu się pozdrawiam na odcineczku. Nie, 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 ja chcę spację, bo ja nie chcę tego razem, bo wtedy nie wyjdzie buźka. Cześć, znowu Cię pozdrawiam na odcinek. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam Pufinka Mysypy MSP. Ja grałam już w Movie Star Planet, więc to wszystko wzięłam pięknie, ładnie. Zrobię odcinek później, chociaż czy oni właśnie nie będą głodni, bo ciekawi mnie 40 level, bo on ma już blisko. Przecież to tak bardzo mu nie da, ale ja chcę zrobię odcinek, jak będzie 40 level miał. Hej, bardzo dziękuję. Napiszę zaraz. Oki i sypyk. Ale co napiszę? Dobra, nieważne, czy my z nią gadaliśmy? O, dziękuję. Chyba sprawy. To też, Dobra, nieważne. Teraz się przebierzemy, ale twarzy nie będziemy w ogóle zmieniać. Bo ta bluzka już mi nie pasi teraz, tak w sumie. Dobra, nasza postać jest zimna, więc musimy ją przebrać. Dobra, tak na serio nie jest jej zimna, ale cicho. I pyk. Teraz sobie damy to piórko. To. Nie, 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 bo to wygląda, jak wszystko byłoby nawalone na jedną rzecz. Dobra. I <laughs> zamyśliłam się teraz tak szczerze, bo nie wiem, co wybrać. Ty chwila. Dobra, nieważne, bo znowu będę tak. Serio, ej, jak to creepy wygląda z tymi. Jakby jej się oczy <laughs> rozdzieliły. I no te takie, wiecie, te pomarańczowe, tak, to jest pomarańczowy kolor. I no były. Ale ładna postać, ale zobaczymy jeszcze, jakby wyglądała z innymi włosami. Bo chcę stworzyć ładną postać, a nie byle jakie włosy i tyle. Te są VIP. Na pewno nie te, bo będę wyglądała jak chłopaszek. Te też nie. Te nawet są dobre. Albo te, ty. Te też dobrze wyglądają. Te. Myślałam, że one będą brzydko wyglądać, one nawet są ładne. Ja chyba wybieram dobry wybór. Te. I ładnie nawet to wygląda. Dobra, idziemy sobie park zwierzaka. I weźmiemy sobie... Nie, ciebie fajne biorę, bo na ciebie jestem wkurzona, że zmieniłeś mi się przy 39 levelem, ale dobra. Drzewko, drzewko, moje kochane drzewko, chodź tutaj. Zbieram grafy. A co mnie to obchodzi? Ja zawsze tak robię, że wszystkich ludzi, wiecie, daję serduszko. Wiem, że oni też na tym zarabiają, ale ja daję serduszko, żeby mieć kaskę. Bo jak widzicie, mam teraz mniej, bo na te oczy miałam 530 zł, a wydałam na nie 400 zł. Rozumiecie to?
400, no to zostało mi 100, 130 mi zostało, teraz mam 140. Dobra. Hejka. Jeżeli Wam się podoba moja klawiatura, to napiszcie w komentarzach, która Wam się najbardziej podobała. Za niedługo będę ją zmieniać, więc pożegnajcie się z tą klawiaturą bardzo serdecznie. I będę czekała godzinę. Nagrywam tak w ogóle. Nagrywam tak w ogóle. I zaraz będzie jaki kanał, jaki kanał, albo nie będzie tak jak kiedyś. No i idź mi stąd, kociaro jedna. Kota z siebie zrobiła i myśli, że jest cacy. Blie! Zażygałam się na ciebie. Blie. Blie. Dobra. Czemu nie mogę swojego zwierzaka? Dobra, idziemy stąd, bo nikt się nie pyta. Dobra, idziemy, bo i dlaczego? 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 Chcę wszystkie zwierzaki tutaj moje. Dobra, ale zanim to zrobimy, albo już to zrobimy. Dlaczego nie można dwa razy, trzeba później czekać. Ale fajnie, że też można swoje zwierzaki. Dobra, siadaj tutaj. Dawaj mi tę animację, gdzie się siada. To jest ta? Nie. Ty, jak to fajnie wygląda na serio. Wygląda, jakby siedziała. Sorry, że tak za nie mówiłam, ale coś piszczało. Ej, ona serio fajnie wygląda, jak tak siedzi. Dobra. Przytul swojego zwierzaka. Już to w sumie zrobiłaś. A teraz my idziemy do ogrodu. Tam jest królik. Pozmieniałam tutaj. Nie wiem, czy robiłam z tego odcinek, bo tak szczerze zapomniałam. I Przytuliłam znowu swojego zwierzaka, baw się tutaj swoją piłką okiem. Sorry za to, ale czasem mi się tak robi właśnie. Ciągle mam 5 dla was. Tutaj nikogo nie ma. Bo to jest w końcu kuchnia, żeby mi zwierzaki nie podżerały. Moje jedzenie oni mi podżerają. O wy skubane. Dlatego ich nie daję do kuchni. Dum, dum, dum. Idę przytulić pierw kotka. Bo na ciebie jestem zła, to ciebie nie przytulę. Oddalę się, z daleka cię przytulę. Tak na niby, że cię przytulam. A teraz mogę na to siąść? Nie, nie mogę. By być siedziała, no to siądź sobie na podłodze, babo. W czym problem? W czym problemoks? No. I tak możesz siedzieć, bo jestem na ciebie wkurzona. Dobra, i masz nowego kwiatka. To nie jest nowa animacja, ale dobra. Nie, nie, nie wnikamy. Ty, czy wy się położyliście spać? Wstawać, kurde mordy. Ja tutaj pracuję, kupuję, normalnie wam daję żarcie, a wy mi się tu położycie? O wy kurde. Ja wam dam. Mam nowego zwierzaka i wy mnie już nie obchodzicie. Ach. A ja ten kot jest nie taki nierealny. Znaczy jest realny. A, nieważne. Nieważne. Po co ja tu weszłam? Po co ja tu weszłam? Dobra, nieważne. Idziemy sobie stworzyć. Która według mnie spodenki. Dobrze. Dlatego, że na ślub. Tak się ubierasz na ślub, to już mogłam wybrać tamtą. Te bym poprosiła. Te bym poprosiła. Nie. Te bym poprosiła. Aha, bo te luki. A czy spotkam mojego luka? Co? Bo czasem jest tak, że na odwrót. Dobra, teraz wybieram to, bo to jest ładniejsze niż tamto, bo to jest takie zwykłe. Kupię XD. Kup! Nice. Piżama. No to do. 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 To sukienkę. Tę sukienkę. Elegancki pink. Nie, to jest ładniejsze.
Dla mnie. Wipowa bluzka. To nie jest wipowa bluzka. Popcorn? Nie, ja wolę popcorn niż jakąś bluzkę, która pokazuje język. Nie, no nie chce mi się. Zrobimy sobie bluzeczkę i ją kupimy. Albo jej nie kupimy, bo jestem biedna z tego co widzicie. <laughs> Mogę kupić 40 zł i tego nie mogę kupić. Przecież mogę to kupić. Mam 59 zł. 159 zł. Hej, moja postać wygląda jak... Dobra, nieważne. Pójdziemy sobie tutaj. Jam dolnośląskie. Czemu ona ma czerwony napis? Jak się zmienia właśnie napis? Dolnośląskie. Hej. Żebym ja nie miała czerwonego napisu. Hej. Oh no. Nie! Dlaczego też mam czerwony napis? Weźcie! Co za kupa jedna. Musieli mi wziąć... No elo. Musieli mi wziąć ten czerwony napis. <laughs> Ja tak po cichu w ogóle wam to czytam, dobra, nieważne. Nagrywam XD. Kubuś, idziesz do... A gdzie jest ten Kubuś? Nie! No i teraz ja mam niebieskie. Weźcie, nie gadajcie tymi niebieskimi, bo kurde mi się zmienia. Ad. Girl. 1, 2, 1. Zielony znaczek. Dobrze. Zielony znaczek z box. Weźcie bij, no nie pisz, nie weźcie, nie zmieniajcie kolorów napisów, bo kurde mi się też zmienia. Jeżeli jak wchodzicie na mesyp i mnie spotkajcie, to mówię, nie zmieniajcie kolorów. Bo kurde się wnerwię. Nie będę nagrywać. Znaczy będę, ale zobaczymy, co odpiszę.
Ja ci nie mogę. Ja ci nie mogę dać grofa. <laughs> Bo mnie wnerwiła, bo kurde. <laughs> Chciałam zobaczyć, czy mogę jej dać grofa, nie mogę. Oddaję luki, not free, nie za darmo. Dobra, ja chcę.
Normalnie,
Ja chcę.
tygodnie łapało, bo
Ty jak ja chcę? Ja chcę dwójkę.
to organizmu.
Dwójkę!
No bo to są
Oddaję Loki. A ile to kosztuje taki look? Lewej damy. Dwójkę. Dwójkę, piszemy dwójkę. Nie wiem, po co ja to piszę, ale cicho. Ta dwójka jest ładna. Chwila, ale to jest look za look, to ja nie chcę. Chwila. Zobaczymy, który jej look będę mogła dać. Nie. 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 Nie, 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 nie.
Nie, bo się już skończyły dawno.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja wiem, co jej mogę dać to. Ale bez oczu, bo się nie da. Nie da się nic. Mogę jej dać tego luka. Bo te ubrania sobie są w ogóle niepotrzebne. A te włoski mogę jej oddać, dlatego że one do niczego mi nie pasują. Ja je dostałam ogólnie i no, to nie moja wina ogólnie, ale dasz pozdro. Hejka, dasz pozdro.
Ktoś ją od pracy.
P, R, O, Sz, E, bo proszę. Będziemy się prosić, kurde. <laughs> Będziemy prosić, proszę, proszę, proszę. Te miałam krótko nagrywać, ja nagrywam długo. Ja nie chcę do szkoły. Hej.
Hej. Czytałem kom, chcesz coś wymienić? Tak. Tak. Hej. Ale ja nie wiem, co mam zmienić. Ja chcę coś dostać. Ja nie chcę do szkoły. Ja też nie chcę do szkoły. Co ci poradzę? Co ci poradzę, kurna? Co ci poradzę? Co ci poradzę, karna? 20 lat. Które z czerwonych? Ona może mieć, wiecie, tego VIPa na ten, na róg, bo to jest czerwony VIP. Stary. Chwila, a jak nie? A jak nie? Ty, a jak nie? Ty to może mieć na tydzień, to ile bym miała diaksów? 20, tutaj 110, 250, 825. Ja to chcę kupić, ale nie mogę. Nie mogę. Nie mogę. <laughs> Chyba odpisuję. Co odpisałaś? Mam tylko 5 diaksów. Oh. Oh. Okej. Pixie, daj mi pozdro. Bo ty masz pewnie milion tysięcy diaksów. Ja chcę... Ja zaproszę sobie w...
To będę godzinę czekać do przed 11, jeszcze nie wiem dokładnie jak.
Wakson, ile tu jest Wakson? Który jest prawdziwy? Jezus Maria.
No będę raczej zmęczona, obiadu w domu nie będzie.
Juny.
Obiadu w domu nie będzie.
A jest aktywna. A jest aktywna.
Przyjedzie do południa dopiero.
Juna. Juna, moja droga kochana. Juna.
Chciałby do szkoły.
Jadą do Klaudii, Patryk zostaje do jutra i jutro do obiadu przyjedzie.
Juna. No to jaki ma level, powiedz mi? Jaki ma level? Jaki ma level? Juna. I U N A. Juna. Poproszę o Junę. Bo mają tu różne levele. Jezus Maria. No i kurde, musiałaś przelecieć. Juna, 13 level, 101. Okej, no to trzeba było tak od razu. Juna 101. 13 level. Gdzie jest 13 level? 13, 13, 13, 13. Nie ma. Oszukana zostałam. A chyba, że połączone. Luna 1 0 1. Zobaczymy, czy jest aktywny, czy w ogóle jest. Takie coś, takie. Juna 13. Ile ich tu jest? Juna pewnie ona miała to samo co ja z kotami. Przyjaciele, dajcie prośbę, to już mi się nie chce szukać. A nie, a chyba, że zwykła Juna. Juna. Jezus, jakby się nie chce szukać. Nic nie chcę zmienić, cicho być.
Szukam Juny. Czy ja widziałam Junę? Nie, to nie była Juna. Już mam zwidy przez to wszystko, tylko widzę szóstki i czwórki. I jedynki, i piątki, i trójki, i dwójki, i zerówki. O Jezus Maria, ile tego jest! Jezu! Zaraz normalnie pójdę spać. Wiem, że jest dopiero 15:17, ale przez to wszystko szukanie to chce mi się spać. Nie ma! Szukano mi specjalnie to zrobiła. Nie wiem. Co chcę zmienić? Co chcę zmienić? Nie wiem. Dobra, wychodzimy stąd. Dobra. I zmienimy przy okazji klawiaturkę. Klawiaturkę. Jeżeli chcecie więcej odcinków, to piszcie w komentarzach i piszcie z czego. Czego, czego. Dobra, zmienimy moje bitmoji. Już patrzałam, dobra, to wchodzimy tutaj. Edytuj moje bitmoji. O nie! I to nie wiem, kurde, kupię, jakiś to jest. Mam 9%. W ogóle czemu mam latarkę włączoną? Dobra, kochani. Ja już muszę kończyć, bo jak widzicie, mam 9% baterii. Ja się z wami żegnam i trzymajcie się. Eluwa!